M K S, M K, M K, M K, M K, M K S. Odra. Tak. Odra, Wodzisław, nasza kochana drużyna. Jeśli jej nie lubisz, to się tutaj nie spina. jeden dziewięć dwa dwa, rok powstania Oderki. Nie czas tutaj na żadne rozterki. Nasze barwy są niebiesko-czerwone, stroje przyodziane orłem. Godła wzorem nasza historia sięga już lat wczesnych, a do czasów ekstraklasy dzisiejszych pięknych przez wiele lat. Prezesował nam Serwowska Irek, dzisiaj już nami rządzi Edek. To ha, chwilę, chwila, zapomniałem też powiedzieć, że jesteśmy najlepsi. Nie wiesz? Odra, Wodzisław, pokażmy, ile jesteśmy warci, czy wiary, nadziei i sił tu starczy, by kolejny mecz przetrwać i zwyciężyć, swoje miejsce w tabeli u, u, ulepszyć. Odra, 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 Wodzisław, wo, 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 Wodzisław. Kolejny mecz przy stadionie Alei, wygramy z wszystkimi, każdy przegrywa po kolei, chociaż sukcesów za dużo nie mamy, to i tak twój klub ponad życie kochamy, nie za bardzo jesteśmy lubiani w tym kraju, nikt nie lubi o nas mówić, bo nie mamy tu jak w raju brązowy medal dziewięćdziesiątego siódmego roku, dobre chwile wspominamy, łezka kręci się wokół. Ciężki teren Bogumiska, każdy tu ma trudno, gdy nie grają nasi, to jest tutaj nudno. M K S, M